Psem Basibus Cavano Large.
Larek to wczesny Larek dzisiaj biegał, tak? Ale teraz to Ale to nie była
I mamy Burgers, Belges, później grzeczne dziewczynki, rude i chłopacy, dwa plus jeden, osteoporoza, Cavano Medium, reprezentacja Small.
No to był dzisiaj wczesny Larek.
Wylecicie? Co zabieracie?
Słuchajcie, Ola Kłobukowska, jeżeli ktoś się będzie z nią jutro widział, ktoś jest z klubu z Olą Kłobukowską, ona zamawiała wjazdówkę, ale jej dzisiaj nie ma. Może ktoś może odebrać dla niej wjazdówkę na jutro.
Pójdziemy, poszukamy taty z cynamonem.
Ola Kłobukowska.
Gdzie oni poszli?
Czy ktoś jest z jej klubu i mógłby odebrać wjazdówkę dla niej, żeby mogła jutro wjechać tutaj. Też jest do odbioru w sekretariacie. Biegnie Zuzia Felczak, numer sześćdziesiąt siedem i to jest ostatni pies w drużynie Cavano Large.
Okej.
I podaję kolejność startów w Burgers Belges. pięćdziesiąt dziewięć Iwona Kalisz, sto trzy Kamila Celmer, sto dwa Piotr i sto dziewięć Magdalena. Wszystko large. Mamy cały czas large.